Dzień dobry. Tutaj mnie doszły słuchy, dostałem informację, że tutaj coś kłamstwa Blanki wychodzą. Jestem ciekaw, bo akurat kłamstewka Blanki dość łatwo wyciągnąć, więc zobaczmy, o co chodzi. To jest Tribbs o Eurowizji i Blance. Jaka jest prywatnie? O, to lećmy. W ogóle swoją drogą mało wyświetleń, jak na...
Mikołaj, przede wszystkim chciałabym Ci pogratulować Twoich sukcesów muzycznych, bo na przykład czytelnicy Plotka to wiedzą o nich od jakiegoś czasu, dopiero jak zaczęło się robić głośno odnośnie Eurowizji. I tutaj w temacie Eurowizji
Pierwszy raz go widzę, pierwszy raz go będę słyszał. I ją zresztą też. Nie wiem, kto to jest. Plotka. Plotek.
mam oczywiście pytanie o występ Blanki.
Tego jeszcze nie oglądałem.
Jak oceniasz jej finałowy występ? I może nie wiem, co w nim zabrakło, żeby ona właśnie mogła zająć to pierwsze miejsce?
Tragedia.
Ja wolę mówić właśnie nie o tym, czego zabrakło,
Wszystkiego. Talentu jej zabrakło.
a właśnie co zostało zmienione i co zostało dodane i mówić pozytywnie.
Mhm.
Tak jak mówiłem, pisałem na Twitterze, że to był moim zdaniem najlepszy występ Blanki finałowy, a to jest największa presja, więc szacun za to, że właśnie podołała psychicznie, że zrobiła progres wokalny.
Producent muzyczny to jest.
Widać, że się naprawdę starała i że duża ekipa za to odpowiadała.
No.
Myślę, że nie było wstydu naprawdę, no.
Właśnie to ty odpowiadasz za piosenkę solo od strony właśnie produkcyjnej. Jak ci się współpracowało z Blanką? Jaką ona jest osobą taką do pracy, do pogadania?
Bardzo spoko. Ona jest bardzo dobrą osobą do pracy, jest taką, no jest taką ziomalką, nie? Więc w studio nie było żadnych problemów, ma poczucie humoru, nie jest spięta. Zresztą to widać i to, jak ona jest w wywiadach, jest faktycznie też taka na żywo. Także to był spoko czas. Bardzo długo to robiliśmy, bo kilka miesięcy ten jeden utwór powstawał.
<laughs> Co? Co?
Utwór powstawał.
Okej, chciałam się zapytać właśnie,
Miesięcy ten jeden utwór powstawał.
Kilka miesięcy? O nie, poszło to bardzo szybko. Z jedną koleżanką napisałyśmy w 2 godziny. Czy tam w godzinę. Nie pamiętam dokładnie, co mówiła. 2 godziny chyba mówiła coś o 2 godzinach.
ile czasu trwa zrobienie takiego hitu?
To zależy, bo czasami pomysł na przykład musi się trochę tam, wiesz, zasiać, nie? I te rzeczy trwają czasami. Czasami robisz numer w 5 godzin i jest gotowy. Tutaj szukaliśmy i tekstu, który napisała songwriterka z Finlandii Maria Bromberg i taka Julia Sandberg. Więc była to duża ekipa,
Aha, czyli Blanka nie pisała tego tekstu. <laughs> Kurwa, ale wyszło, ale wyszło. A to kurczę, że czemu dopiero teraz to mi ktoś podsłał?
też międzynarodowa, ale mieliśmy już od początku tą melodię, tą taką produkcję i
No dużo czasu spędziła. Wszystko robiła, przy wszystkim robiła. Ona wcale nie miała tego na tacy, no to już wyjaśnione zostało, kto to zrobił.
no i co? No i trwało to kilka miesięcy.
Ale...
O!
Ty znasz rynek artystyczny jak mało kto. Czy twoim zdaniem Blanka ma szansę zostać wielką gwiazdą?
A za chuja nie.
<laughs>
No tak, wiesz, takie
Za chuja nie. Znaczy, gwiazdą wielką. Promowana jest w chuj.
prorocze trochę pytanie, ale no musiałam je zadać.
Nie wiem, ja myślę, że w ogóle to nie jest do mnie pytanie. Nie mam pojęcia. Nie chcę przewidywać przyszłości, tak.
A, boi się odpowiedzieć?
I myślę, że na pewno ma do tego wszystkie rzeczy, które są potrzebne.
Hajs, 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 hajs i hajs. To jest potrzebne do <laughs> tego, żeby ona osiągnęła sukces. Pseudo-sukces.
A czy zostanie, to już nie wiem, to już od niej zależy.
Ty też pewnie miałeś...
Czy będzie chciała, może zaraz, jeśli tak, to co innego robić.
Kilka miesięcy to trwało. Napisały to dwie dziewczyny, typ nam powiedział w tym momencie. Melodię już mieli gotową. W niczym, w niczym, w niczym ona nie brała udziału do robienia. Ona tylko tam siedziała i czekała, aż jej dadzą. <laughs> No i wyjaśniło się, no.
Może założę rodziny, wyjdzie do Włoch i będzie, wiesz, wino sprzedawać tam.
My oczywiście trzymamy kciuki za te plany muzyczne oczywiście, tak? Ale ważne, żeby Blanka była szczęśliwa. Mam jeszcze pytanie o taką szwajcarską
Ja jej nie życzę źle, ja jej życzę tylko, żeby kariera jej legła w gruzach. To jest takie straszne, no nie.
stronę sukcesu eurowizyjnego. To tutaj wiele osób się oburzyło, że kibicowałeś bardziej Szwajcarii, byłeś pokazany właśnie w telewizji, prawda, z tą szwajcarską ekipą. Jakbyś mógł wyjaśnić, o co tutaj chodziło.
No co no, Boże no, kibicował tym, kto mu się najbardziej podoba.
Niektórzy się oburzyli.
Na tym polega Eurowizja, nie na swój kraj. Znowu, kurwa, zaczął.
Tak, ja sam na to nie wpadłem na początku, ale po tych komentarzach stwierdziłem, że kurczę, no przecież po prostu Szwajcaria to jest jedyny kraj, który mnie zaprosił <laughs> i dlatego tam jestem, a nie dlatego, że nie chciałem jakiegokolwiek innego kraju reprezentować. Ale to też nie jest tak, że tylko w Polsce był ten problem. Ten problem niezapraszania songwriterów jest mega popularny i to w każdym kraju. I nawet w tym roku moi znajomi, nawet już wymieniłem niektórych, musieli kupić swój bilet lotniczy i hotel, żeby przyjechać na Eurowizję. No a jest to konkurs piosenki, więc myślę, że autorzy są tutaj ważnym elementem i uważam, że oni w pierwszej kolejności powinni być zapraszani, a dopiero potem osoby, które, no nie wiem, pracowały nad tym utworem, ale już po powstaniu.
No też tak myślę.
No jakby ten utwór to jest jednak istota w dużej mierze, oprócz występu oczywiście.
No dokładnie.
W tym roku Polska cię nie zaprosiła, ale może w następnym cię zaprosi.
Tak, i tak jak mówiłem, też nie żywię urazy w ogóle, luz, więc jakbyśmy mieli okazję robić za rok, to ja jestem otwarty i nie będę stawiał warunków. Jak nie chcecie, to mnie w ogóle nie zapraszajcie. Nigdzie. <laughs>
I tym humorystycznym akcentem kończymy tę rozmowę.
Ale to szybko wyszło. Bardzo szybko wyszło. Bardzo dziękuję za ten filmik, bo został mi podesłany na Facebooku przez mojego widza. Pozdrawiam. No i ogólnie wyszło szydło z worka. Czyli szybko nie pisała tego utworu. Ona w ogóle nie brała <laughs> udziału w tworzeniu tego utworu, więc Kolejne kłamstewko. A tu nawet nie ma co się denerwować, może dlatego, że ja jej nie widzę. To mnie nie wkurwia. A przed chwilą zrobiłem jeszcze reakcję na jej piosenkę ogólnie. Tylko nie wiem, czy będę mógł wstawić. Po prostu zrobiłem na te solo, co tam było misji. Ogólnie to chyba jeden z jej najlepszych występów, które oglądałem w sumie. No, to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Blanka to zwykła kłamczucha. Nic nowego.